Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o...
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Jak pozbyć się much? Istnieje sprawdzony środek Mukhoyar. Należy go umieścić na środku pokoju, podpalić i opuścić pomieszczenie. Zgodnie z instrukcja, bomba dymna Mukhoyar w postaci kuli pali bardzo mocno. Jeśli pozostaniesz w pomieszczeniu, istnieje ryzyko zatrucia trującymi substancjami, które mają na celu eksterminację owadów. Sam dym nie utrzymuje się długo. Maksymalnie trzy minuty. W tym przypadku dym jest w stanie przeniknąć do wszystkich pęknięć, narożników, wnętrza mebli i tak dalej. Aby pozbyć się pozostałości bomby dymnej, konieczne jest przewietrzenie pomieszczenia. Zaleta bomby dymnej Mukhoyar, zgodnie z instrukcja, jest to, że ma ona na celu zniszczenie nie tylko much, ale także os, pszczoł, pcheł i karaluchów. Instrukcje dla Mukhoyar stwierdzają, że aby całkowicie oczyścić pomieszczenie z owadów, pożądane jest umieszczenie bomb dymnych we wszystkich pokojach, a następnie dobrze przewietrzyć i oczyścić pomieszczenie. Pamiętaj jednak, że aby zmaksymalizować wynik, konieczne jest zamknięcie pokoju na godzinę, w przeciwnym razie nie pozbędziesz się wszystkich latających owadów. Jeśli chcesz pozbyć się nielatających szkodników, zamknij pomieszczenie na cztery do pięciu godzin. Środki ostrożności. Stosować przy zamkniętych oknach i drzwiach, zakręcić zawory gazowe. W pomieszczeniu nie mogą przebywać ludzie, zwierzęta domowe, rośliny ani akwaria. Wyłącz wszystkie urządzenia elektryczne, a także wyłącz wcześniej światło, aby dym nie dostał się na świecąca żaru. Podczas oczyszczania pomieszczenia zabronione jest przebywanie w nim i wdychanie dymu. Jeśli wdychałeś dym, instrukcje dotyczące Mukhoyar mówią, że powinieneś natychmiast wyjść na zewnątrz, gdzie jest świeże powietrze. I przepłukać usta dużą ilością wody. Jeśli dym dostał się do oczu, przepłukać je woda z dodatkiem siarczanu sodu.